Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnej recenzji na energetyków na kanale. Energetykiem dzisiaj recenzowanym będzie Monster Super Cola. Nie wiem, czy to w sumie nazwać energetykiem, czy napojem. Miałem z początku powiedzieć napój, ale to chyba będzie prędzej energetyk. Jest to kolejny egzotyczny energetyk, jak widzicie, chyba japoński. Więc yy, zrecenzujmy go. Jest to w ogóle yy, pierwszy raz widzę taką sytuację, kiedy jest to yy, puszka yy, na wzór, na wzór butelki z gwintem. Nigdy nie widziałem puszki aluminiowej z gwintem. W sensie, jeżeli chodzi o, ta, o taką puszkę jednorazówkę, gdzie, którą w sumie wywalacie. Ale ta butelka, w sumie można by jej używać części, do, do jakichś innych rzeczy. Ale dobra, nieważne. Yy. Nie, czekajcie, muszę użyć dwóch rąk, także małe cięcie. No, powiem wam, ciekawy zapach jest z tego Monstera. Całkiem dobrze trzymał, yy, trzymał korek. No, muszę przyznać, że zabezpieczenie tutaj było bardzo dobre. Także lecimy. Pijemy. O, jest smak coli. Ale nie taka zwykła cola, tylko... Nie, muszę jeszcze łyka zrobić. Czuć tutaj, tutaj takiego Monstera. No, powiem wam, kozak. Bardzo słodki, chociaż powiedziałbym nawet, że za słodki, chociaż jeżeli jest to smak coli, to się można było tego spodziewać, że to będzie bardzo słodki Monster. Ja preferowałbym, jakby to była trochę taka kwaśniejsza cola, jakby tutaj mm, ten smak był trochę inny, ten taki kwaśniejszy, mniej, mniej słodszy, może tak to ująć, no ile jest najlepiej. Mm. Właśnie. I jakby był troszkę mniej, mniej słodki, byłoby lepiej, ale nie, nie ma tragedii. Mocna szóstka. Monster dobry. Jeżeli lubicie oglądać u mnie zmiażdżone testowanie, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja, ja zapraszam was także na, na, na poprzednie film, filmy, na, na poprzednie filmy, na następne, do, do następnego na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować, sub, nie zapomnijcie subskrybować, subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema.